Nieopodal gospody Harenda w Ludwikowicach Kłodzkich odbył się start biegu górskiego na szczyt góry Wielkiej Sowy. W ramach tego biegu odbywały się Mistrzostwa Polski Weteranów w biegu górskim. W tym roku padła rekordowa ilość uczestników. Na start zgłosiło się czterystu osiemdziesięciu pięciu zawodników z całej Polski, którzy podzieleni byli na różne kategorie wiekowe. W biegu na górę Wielkiej Sowy od szesnastu do siedemdziesięciu lat i więcej, a w Mistrzostwach Polski Weteranów w biegu górskim klasyfikacja zaczynała się od trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu lat i więcej. Wszyscy zawodnicy objęci byli również klasyfikacją generalną Open kobiet i mężczyzn. Bieg otworzyła i wystartowała zawodników organizator tego biegu, wójt gminy Nowej Rudy Adrianna Mierzejewska.
Nieustannie promujemy gminę Nowa Ruda, a bieg na Wielką Sowę jest jej takim, taką najlepszą wizytówką i jest to już siódmy bieg. Ten pomysł zrodził się siedem lat temu i wciąż zdobywamy rzeszę zwolenników. Bardzo dużo, coraz więcej mamy zawodników, zawodniczek oraz uczestników, którzy przychodzą oglądać po prostu wydarzenie.
Bieg odbywał się pod sportowym patronatem Izabeli Zatorskiej, medalistki Mistrzostw Świata i Europy w biegach górskich.
Za cztery minuty rozpoczynamy ceremonię dekoracji.
To są już lata biegania, moja kariera już sięga trzydziestu pięciu lat biegania, także myślę, że to, że utrzymuję się dalej w formie sportowej, jest jakimś przykładem, autorytetem dla ludzi młodych i przyciąga młodzież i jest to dla mnie duża satysfakcja, że mogę startować tutaj, że kiedyś byłam mistrzynią świata, mistrzynią Europy, wielokrotną mistrzynią Polski, a teraz startuję na mistrzostwach Polski weteranów i wspólnie możemy wybiegać na Wielką Sowę.
I jeszcze chciałbym, oprócz tego, że wspominałem o biegu na dziesięć kilometrów w Sobótce osiemnastego września dwa tysiące szesnastego roku na trasie trzy tysiące trzysta metrów. Jest to oczywiście bieg uliczny, na który Antoni Stankiewicz zaprasza Was. Znacie doskonale tego biegacza. Również my, Centrum Kultury, organizatorzy tego biegu, zapraszamy jedenastego listopada na górski.
W sumie trasa jest z gatunku bardzo trudnych. Po pierwszym kilometrze takim wyluzowanym, no niestety potem jest wszystko w zasadzie prawie wszystko pod górkę. Suma przewyższeń jest sześćset metrów na odcinku dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt metrów, więc bieg jest zaliczany do gatunku bardzo trudnych, bardzo wymagających. Teren trudny, podłoże miejscami jest bardzo trudne, wymagające dużej koncentracji, dużej umiejętności biegu w górach w terenie skalistym, kamiennym i luźnym.
Oczywiście bardzo się cieszę z frekwencji, no ponieważ razem z panią dyrektor biegu Gabrielą Buczek postawiliśmy na działania innego typu niż do tej pory. Przyniosło to efekt w postaci znakomitej frekwencji. Pobiliśmy w ogóle rekord, rekord frekwencji tego biegu, bo największą mieliśmy na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące czternastym, to było czterystu dwudziestu ludzi, ale również to byli ludzie z Europy, a tu są praktycznie sami Polacy, no i spora grupa bardzo mocnych zawodników ukraińskich.
Meta biegu znajdowała się na szczycie góry Wielka Sowa na wysokości tysiąca dziewięciu metrów nad poziomem morza.
Najszybciej na szczycie góry Wielkiej Sowy stawił się Ukrainiec Andrzej Starzyński z czasem trzydziestu sześciu minut i trzech sekund.
Tak naprawdę nie myślałem, że jak myślałem, że jak w piątce będę, to to będę szczęście dla mnie, no nie, bo się nie specjalizuję na takich biegach i, i to była taka niespodzianka dla mnie, no nie, że tak w połowie trasy zauważyłem, że tak e, moc, mocna ekipa chłopaków zaczęła trochę zwalniać, no nie, a ja tak e, w tym samym tempie, no nie, się poruszałem się w górę, no nie, i to tak też dodało motywacji.
Pierwsza z zawodniczek zameldowała się po siedmiu minutach. Była to również zawodniczka Ukrainy Wiktoria Pogorielska.
Но я первый раз э, бегу у вас здесь на соревнованиях. Э, Трасса, первая половина тяжелая, такой тягун. Это мне запомнилась э, проверка, конечно, силы воли. Э, Но вторая половина очень такая, ну, уже полегче. И, в общем, соревнования интересные, хорошие.
Najlepsi Polacy to Edyta Lewandowska, drugie miejsce i Kamil Jastrzębski, trzecia lokata.
No, bieg, bieg wymagający, sporo, sporo, sporo terenu pod górę, aczkolwiek ja biegam też biegi górskie, więc jakby takie przewyższenie nie robi na mnie większego wrażenia. Natomiast moja dyspozycja dnia dzisiejszego była dość niepewna, dość słaba, gdyż od niedzieli walczę z przeziębieniem.
My tu przyjeżdżamy od lat, także w tamtym roku tylko nie byliśmy, nie udało się. Natomiast tak cztery lata wcześniej, czwarty raz, czwarty czy piąty chyba teraz na Sowie. Świetna, fajna trasa, świetny bieg i przede wszystkim piękna atmosfera tutaj jest, dlatego się tu przyjeżdża.
Jak było na trasie? Ciężko?
Ciężko, ciężko, chociaż trasa dobra, bo nie było gorąco, to mimo wszystko no, trasa jest dość wymagająca. Ja wczoraj jeszcze biegałam w Lublińcu bieg katorżnika, tam zwyciężyłam po raz siódmy i czuję po prostu to dzisiaj w nogach.
No, jest to wyzwanie, góra, co prawda jestem zaadoptowany do biegów górskich, bo mieszkam w Sobótce, tam inaczej się nie biega albo pod górę, albo z góry, no i podobnie tutaj. Także żadnych niespodzianek tu nie miałem.
W biegu uczestniczyła jako zawodniczka poseł na Sejm R P Monika Wielichowska.
dziesięć kilometrów to jest bieg górski, bieg alpejski, rzeczywiście bardzo trudny, ale ja dzisiaj wygrałam. Wygrałam ze swoimi wątpliwościami, wygrałam ze swoimi emocjami. Nie byłam do końca przygotowana, ale stwierdziłam, że spróbuję. No i udało się.
W kategorii Open kobiet i mężczyzn od pierwszego do piątego miejsca były nagrody finansowe. Oprócz tego pierwszy zawo- najlepszy zawodnik, najlepsza zawodniczka otrzymali Puchar Marszałka Województwa Dolnośląskiego oraz nagrody rzeczowe ufundowane przez Izabelę Rojczyk, właścicielkę agroturystyki Dom pod Lawendowym Polem w Woliborzu.
Wszystkich zainteresowanych dokładnymi wynikami zawodów odsyłamy na stronę internetową wielka sowa kropka net.
Biegi ekstremalne, bo ten bieg cały czas w pionie, na górę, jest ogromnym wyczynem. Serdecznie gratuluję wszystkim zawodnikom, wszystkim uczestnikom, szczególnie tym, którzy zdobyli trofeum.
Myślę, że, że miejsce pozostanie. Być może tą imprezę poszerzymy o jeszcze jakieś dodatkowe elementy. W tym roku mamy biegające dzieci.
No i cóż, zapraszam do gminy Nowa Ruda, sportowców, turystów, wszyscy, którzy, wszystkich, którzy chcą aktywnie wypocząć, ale też porozglądać się, pochodzić po pięknych górach, pięknych krajobrazach gminy Nowa Ruda.